Cześć, witajcie. Pewnie niektórzy się mnie już tutaj nie spodziewali przed nowym rokiem, ale pojawiła się w sklepie Google Play aplikacja Tunable, nie wiem, czy dobrze to wypowiadam, Music Practice Tools, czyli jest to aplikacja, która służy do ćwiczenia, do jakiejś takiej pracy po prostu z muzyką, ale zaraz okaże się dokładnie, do czego ona służy. Zaraz sobie to wszystko oczywiście omówimy. Kosztowała ta aplikacja wcześniej 20 zł, no 19,99, ale z racji, że jest promocja, jest do pobrania bezpłatnie i polecam Wam ją sprawdzić, ponieważ ja najprawdopodobniej będę z niej rzeczywiście sporo korzystał, bo wydaje mi się naprawdę fajna. Klikamy na otwórz, ponieważ tutaj już widzicie, jak to wygląda. Pierwsze, co nam się tutaj włącza, jest to stroik. Tuner do gitary, czy jak to tam nazwać chcecie. Oczywiście nie tylko do gitary, ponieważ można sobie za pomocą tej aplikacji ćwiczyć na przykład swój śpiew. Czyli jeżeli na przykład powiedzmy powtarzamy dźwięki, że na przykład nie wiem C, to możemy sobie patrzeć, czy w ogóle trafiamy w ogóle w ten dźwięk. Czyli na przykład jeżeli nie wiem, chcemy G, no mniej więcej, ale to po prostu z głowy jakby śpiewam, więc nie jestem w stanie tu konkretnie Wam podać, jaki to jest dźwięk. Ale jeżeli chcemy sobie właśnie ćwiczyć to nasze śpiewanie, mamy tutaj coś takiego jak syntezator, można to tak nazwać, czyli klikając sobie tutaj, o, mam włączony sustain, klikając sobie tutaj, gramy sobie konkretny dźwięk, który tutaj w tej aplikacji jest odtwarzany, czyli na przykład właśnie jeżeli chcemy C, C i patrzymy sobie, czy w ogóle się trzymamy, bo jeżeli byśmy w jakikolwiek sposób zjechali C, to nam od razu aplikacja pokazuje. I zwróćcie uwagę, że wyświetla nam się tutaj B. Oczywiście chodzi o dźwięk H, ale z racji, że tu mamy tą amerykańską notację, no to po prostu będzie się pojawiało B. Ale no mniejsza z tym. Więc jak widzicie, możemy sobie tutaj właśnie poszczególne dźwięki grać i za ich pomocą właśnie sobie ćwiczyć na przykład właśnie śpiewanie albo po prostu stroić gitarę, ponieważ wiemy, do jakiego dźwięku sobie tam na przykład dojechać. E, G, H i tak dalej, D, F, a nie pamiętam, jak tam dokładnie jest na gitarze. No, ale generalnie wiecie, o co chodzi. Dodatkowo możemy sobie tutaj dać transpozycję naszego instrumentu, ale my zostajemy tutaj w C, ponieważ taka jest nasza docelowa jakby skala tutaj, w której działamy. Jak zauważyliście, na samym początku miałem to włączone, jest tutaj coś takiego jak sustain. Polega to na tym, że dźwięki, które naciskamy, zostają, czyli możemy sobie właśnie dać C, E, G i mamy dźwięk C-dur, trójdźwięk C-dur, przepraszam. Możemy sobie zmieniać również oktawy. I oczywiście polega to na tym, że te dźwięki, które się grają, one będą właśnie w innych oktawach. Brzmi trochę jak jakiś przyjazd windy.
Zmienia nam się oktawa z racji, że G później nam po prostu podnosi tutaj tą oktawę, jeżeli bierzemy C, E, G. Także tak to wygląda. Więc możemy sobie wszelkiej maści tutaj na przykład defisa i możemy sobie śpiewać to, da, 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 da i patrzeć sobie, czy się w ogóle mieścimy w tych trójdźwiękach. Dobra, nie będziemy się tutaj dłużej zatrzymywać, bo myślę, że w tej części akurat tutaj mamy wszystko, jeżeli chodzi tutaj o ten stroik. Przechodząc sobie dalej, aha, jeszcze tutaj nie powiedziałem, mamy coś takiego jak metronom oczywiście tutaj wbudowany i możemy również tutaj za pomocą metronomu ćwiczyć, ponieważ mamy tutaj ten trójkącik u góry od metronomu, czyli jeżeli go sobie naciśniemy, to mamy metronom, który możemy sobie zmieniać właśnie w drugiej zakładce, czyli klikamy sobie tutaj na dole, gdzie mamy metronom. Jak widzicie, mamy tu akurat tempo, które było 179, akurat tak domyślnie miałem tutaj wbite, jak sobie testowałem po prostu aplikację wcześniej, więc jeżeli mamy 179, co jest super opcją tutaj, możemy sobie wybrać tempo, jakie chcemy za pomocą tapnięć po prostu w ekran, czyli na przykład tu, gdzie mamy mniej więcej tą jedynkę, klikam sobie na przykład 4 razy, raz, 2, 3, 4 i automatycznie tempo nam wyszło 101. Mniej więcej tak uderzyłem. Jeżeli chcemy szybciej, raz, 2, 3, 4, pam, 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 pam. Powiedzmy jakoś takie mamy tempo i mamy 165. Tutaj jeżeli chodzi o te plusy, minusy, to sobie możemy oczywiście dodawać, przytrzymując, no to zmniejszamy, dodając tutaj plusem, no to wiadomo, że zwiększamy szybkość, tempo tych stuknięć, BPM-ów tak zwanych. Tutaj mamy bity, które możemy zrobić, czyli może być właśnie podwójne bicie, potrójne, czy jeżeli mamy jakiś walc albo coś tego typu. Subdivision to są takie uderzenia pomiędzy, czyli na przykład jeżeli powiedzmy mamy ósemki i mamy na przykład powiedzmy 4 czwarte, no to fajnie sobie je można tutaj na przykład dodać dodatkowo i mamy dodatkowe właśnie brzmienie, jak słyszycie. Pa, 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 pa. Możemy sobie je tam dowolnie po prostu modyfikować, jakieś właśnie triole, szesnastki i tak dalej możemy sobie śmiało robić. Nie wiem, jak to będzie słychać. Dodatkowo możemy sobie jeszcze na przykład zrobić coś takiego, jak właśnie wyłączyć na przykład te mrugnięcia, jeżeli nas denerwują. Możemy sobie wyłączyć podbijanie pierwszego dźwięku. Możemy sobie również zmienić w ogóle wysokość tych dźwięków, na przykład właśnie jakoś inaczej. Więc tutaj zabawy jest naprawdę całe mnóstwo. Zatrzymujemy na razie metronom. Tu na dole przesuwając możemy sobie wybrać po prostu inne tempo, więc na przykład powiedzmy 80. Również tutaj możemy sobie właśnie zmieniać Andante Moderato, Moderato, Allegro, Molto Allegro. Wszystko mamy opisane i zmieniając sobie tutaj, zmienia nam się po prostu nazwa, która pojawia się najczęściej po prostu, jeżeli chodzi o tempo, na samym początku utworu. Ponieważ może być właśnie Prestissimo, Moderato, Andante, może być tam jakieś wszystkie Adagio, Allegro i wszystkie jakieś tego typu opcje lento. I mamy też również wytłumaczenie niestety po angielsku, czyli mamy tam powiedzmy slowly, slow and Stately, nie wiem, jak to się dokładnie wymawia, raczej wolno, więc mamy wszystkie po prostu jakieś tutaj opcje do wyboru, do ustawienia, tak jak nam dopasuje. I za pomocą właśnie tej żaróweczki możemy sobie włączać to podświetlanie albo je wyłączać, jeżeli nas na przykład denerwuje albo rozprasza. Nie zatrzymujemy się, lecimy dalej. Dalej mamy w zakładce coś takiego jak nagrywanie, rejestrator i możemy sobie właśnie włączając rejestrator, start recording, nagrywamy sobie to, co po prostu na przykład ćwiczymy, mówimy, śpiewamy, czy cokolwiek sobie tam chcemy robić, możemy to zwyczajnie nagrywać. I teraz to na przykład, co tutaj się dzieje właśnie, zostaje nagrywane. Myślę, że powinno się coś tutaj nagrać. Sobie możemy zapisać jakąś tam swoją nazwę albo ewentualnie skasować. My na przykład dajemy tutaj done, czyli done, zrobione. Patrzymy sobie, możemy sobie to na przykład właśnie odtworzyć. Nie wiem, czy będzie coś tam słychać. Coś tam moje gadanie powinno być słychać, ale wiadomo, o co chodzi. Możemy sobie wysłać nawet tutaj właśnie klikając na share, możemy sobie wysłać za pomocą czego i gdzie, do kogo chcemy sobie to na przykład wysłać, jeżeli potrzebujemy komuś to udostępnić, czy na dysk, poprzez właśnie Messengera możemy komuś to wysłać, na przykład jeżeli ktoś nas pyta, słuchaj, potrzebuję szybko jakiegoś tam utworku, weź mi to jakoś szybko zaśpiewaj, zagraj czy cokolwiek, czy nawet nauczycielowi. Pyk, pyk, nagrywam, nauczyciel później sobie może na Messengerze po prostu otrzymuje wiadomość, odtwarza, sprawdza, no i piękna sprawa, bo wie, jak uczeń ćwiczy na przykład, jakie robi błędy, co jest nie tak, czy na przykład zajęcia wokalne, czy do kolegi nawet, słuchaj, bo nie jestem pewny, czy dobrze to śpiewam, pyk, wysyłam, kolega nam odpowiada, słuchaj, tu jest dobrze, tu jest źle, czy coś tam innego, więc można sobie naprawdę fajnie w ten sposób ćwiczyć i co jest bardzo fajne w tym, mamy jedną aplikację do tego wszystkiego, nie musimy się przełączać pomiędzy poszczególnymi innymi aplikacjami. Generalnie jeżeli chodzi o to, to już jest właściwie na tyle, ponieważ tu dalej no to już mamy opcję, więc możemy sobie tutaj ustawić lokalizację, znaczy w jaki sposób wyświetlacz ma się zachowywać, czy ma być właśnie pionowo, czy poziomo. Prędzej na przykład do tabletów może poziomo będzie lepiej. Kalibrację, w jakiej tonacji w ogóle, jakiej częstotliwości ma się trzymać. No to mamy 440, no to to jest to taka najbardziej standardowa częstotliwość, jeżeli chodzi o dźwięk A, aczkolwiek to się zmienia. Niektórzy mają właśnie inne podejście do tej sprawy, więc to jest śliski temat, w jakiej częstotliwości dokładnie się powinniśmy trzymać. Temperament, no to jest ten taki strój, jakby to można było nazwać. Strój temperowany i tak dalej, no to po prostu skala jakby, w której to ma być, no to tutaj może być właśnie jakieś cudawianki pytagorejskie, w ogóle na tym się za bardzo nie znam, więc nie chcę tutaj jakoś tam filozofować. Dźwięk, od którego zaczynamy, prędkość i w ogóle tutaj cudawianki, skill level, czyli umiejętności, można tu wszystko sobie poustawiać pod siebie. Jeżeli chodzi o dźwięki, tutaj jest dźwięk właśnie tego generatora, może być triangle, square i saw, to jest saw, nie wiem, jak to się w sumie dobrze wymawia, no to jest po prostu dźwięk piły, no to to już chodzi bardziej po prostu o wykres jakby tych częstotliwości, bo triangle to jest bardziej taki właśnie trójkątny, square to jest bardziej właśnie taki no kwadratowy, on tam by tak wyglądał, no i saw to jest właśnie taki typowy dźwięk piły, ale to tak jak mówię, to jest bardziej takie już syntezatorowe, więc nie musicie wcale w ogóle się tutaj orientować, o co chodzi, to osoby, które właśnie grają na syntezatorach czy tworzą własną muzykę, będą prędzej wiedziały, o co chodzi. Auto oktawa, no to jest tam bodajże Wykrywanie, która jest ta, tak, next octave, tak, że do następnej oktawy przeskakuje, jeżeli na przykład mamy jakieś tam arpeggia i tak dalej, się bawimy. Metronom to też sobie możemy ustawić, w jaki sposób tutaj te dźwięki mają brzmieć, jaka głośność i tak dalej. Visual flash, no to też były, podejrzewam, te właśnie światełka, częstotliwość, czułość mikrofonu, no i tutaj mamy, na jakiej zasadzie ma po prostu wyglądać nasza aplikacja, czy ma być tym ciemnym, który ja teraz mam włączony, czy light, czyli takim jasnym stylu, no ale nie będziemy tutaj nic robić, no i tutaj dalej do tutaj śledzenia jakby dalej poczyniań twórców, zarówno na Facebooku, jak i tam innych aplikacjach. Więc jeżeli chodzi o tę aplikację, to myślę, że to jest wszystko. Naprawdę jest to super aplikacja, która pozwala nam szybko zmieniać na przykład tempo właśnie raz, dwa, trzy, cztery i już mamy 140 uderzeń na minutę. Więc myślę, że nawet jeżeli chodzi o sam metronom, to naprawdę warto z niego korzystać. Do tego stroik, czyli do śpiewania, do ćwiczenia, czy do strojenia gitary. I stroimy, patrzymy, czy gramy nawet w ogóle dobre dźwięki, to też jest spoko, nawet czy na pianinie, czy na czymkolwiek. Patrzymy na stroik, patrzę sobie, jest E, przynajmniej mi się wydaje na przykład, że to jest E i patrzę sobie, czy rzeczywiście jest to w ogóle dźwięk E, już nawet tam pal 6 z oktawami, ale możemy sobie na przykład znaleźć C, z tej C czterokreślne, że tak powiem, nasze najpiękniejsze. Nie czterokreślne, z oktawy razkreślnej, C4. I po prostu jakby możemy sobie właśnie w ten sposób sprawdzić, gdzie jest to nasze C środkowe tak zwane na naszym pianinie, keyboardzie czy na czymkolwiek innym, jeżeli mamy z tym problem, ale również inne instrumenty, więc możemy sobie śmiało z tego korzystać. Więc jeżeli chodzi o tę aplikację, to myślę, że to już będzie na tyle. Bawcie się dobrze, dzisiaj mamy Sylwestra, więc na spokojnie, ostrożnie, ale bawcie się dobrze. Niektórzy mówią, że może się to wykluczać, ale trudno. Subskrybujcie kanał, ponieważ jeżeli widzicie, takie rzeczy się będą pojawiać co jakiś czas i to będzie krótka promocja, bo ona chyba trwa jeszcze 2 dni, więc śpieszcie się, jeżeli chodzi o zainstalowanie tej aplikacji, bo później będziecie musieli zapłacić najprawdopodobniej pełną cenę, chyba że ona się gdzieś zmieni, więc tutaj nie jestem w stanie tego przewidzieć. Na chwilę obecną jest ona za darmo, więc jak widzicie, warto subskrybować ten kanał, żeby być na bieżąco z takimi materiałami, które się będą pojawiać. Tak więc szczęśliwego nowego roku 21, miejmy nadzieję, że będzie lepszy niż poprzedni. Trzymam kciuki za Was, za Wasze ćwiczenia. Dajcie znać w ogóle, czy taka aplikacja Wam się przyda. Napiszcie właśnie w komentarzu na dole, przyda mi się, czy coś takiego będę wiedział, czy w ogóle jest sens robić takie materiały, czy w ogóle z tego korzystacie. Dzięki za dzisiaj, trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnych lekcjach, materiałach w przyszłym roku już chyba myślę. Trzymajcie się, cześć!